Szanowni Państwo, Posłuchaj Naukowca to akcja Ministerstwa Nauki, która włącza się w kampanię Stop Fake News. Już teraz zachęcam wszystkich do czerpania wiedzy o koronawirusie z wiarygodnych naukowych źródeł.
Jeśli chodzi o terapię, ludzie przez całe wieki szukali lekarstwa na katar, może przez nie wieki, przez całe dekady i takich lekarstw nie ma, więc jeśli chodzi o terapię na koronawirusa, bardzo możliwe, że się ją opracuje, ale to też wymaga czasu. W tej chwili patrzy się na dwa rodzaje leków, różne leki stare w sensie używane przeciwko innym chorobom, czy mogą tutaj zadziałać i tutaj pewne sukcesy też są, oraz szuka się z bardzo specyficznych leków, które by hamowały enzymy produkowane przez koronawirusa, jest takich enzymów około 7. To wszystko może umożliwić powstanie szczepionki lub terapii. Szczepionki byłyby oczywiście najlepsze, bo są najlepszym sposobem zwalczania infekcji, ale naprawdę nie da się opracować szczepionki w 2 miesiące. Jest tu teraz już proces szybszy, ale żeby być pewnym, że szczepionka jest bezpieczna, to około przynajmniej roku to musi trwać. Pozytywne jest to, że ludzie bardziej zwracają uwagę na nawyki higieniczne, to słynne mycie rąk, nie przychodzenie do pracy, kiedy się kaszle. I może się zmienić podejście do szczepionek. Mam taką nadzieję, bo to jest dla mnie zadziwiające, że ci ludzie, którzy się nie boją odry, ogromnie ciężkiej choroby i bardzo, jeszcze bardziej zakaźnej, łatwiej się przenoszącej niż ten koronawirus, że ci ludzie się boją szczepionek albo odmawiają swoim dzieciom tych szczepionek. Także to jest bardzo ważne. No i potrzebna jest wiedza, potrzebna jest dostępność testów, potrzebny nam jest zdrowy rozsądek. Czego w tej chwili nie wiemy i to się bardzo bada. Oprócz samej, powiedzmy, natury wirusa bada się, jak długo może przetrwać w środowisku, w różnych warunkach, jak się przenosi, czy można się ponownie zarazić. Tego wszystkiego jeszcze naprawdę nie wiemy dokładnie. No i szukamy bardzo prostych, bardzo niezawodnych testów diagnostycznych. Właściwie jedynym dostępnym testem jest tak zwany test PCR. To jest bardzo dokładny, bardzo czuły test, ale wymaga kilku godzin i wymaga aparatury, więc się szuka takich testów prostszych. No i poszukuje się środków natychmiastowej pomocy dla tych ludzi, u których przebieg choroby jest cięższy. I tutaj immunoterapia oparta na użyciu specyficznych przeciwciał, podaniu przeciwciał, które już są gotowe, może być wyjściem. Czyli dostępność testów, zdrowy rozsądek. Myślę, że w bieżącym okresie ograniczenie podróży, tak żeby po prostu nie stwarzać sobie kłopotów, ale przede wszystkim się nie bać. Nie bać się i używać swojego własnego zdrowego rozsądku.